Witam serdecznie, rowerem przez życie się kłania. Cóż, Romet Rambler 9.0. Cóż mogę o tym rowerze, a raczej hybrydzie roweru powiedzieć? No przejechałem nim już, no już dopiero w sumie 200, jakieś ponad 200 kilometrów. No powiem Wam, że marka Romet naprawdę mnie zaskoczyła. No nigdy jakoś tak nie było mi z Rometem po drodze, no poza może Wigry 3, ale to lata zmierzchłe, no nie miałem do czynienia z Rometem. No powiem Wam, że naprawdę bardzo miło mnie to zaskoczyło. Nie mogę porównywać tej hybrydy do innych, ponieważ no nie miałem, jest to moja pierwsza taka tego typu hybryda, ale powiem Wam szczerze, że no tak, na baterii śmiało mogę sobie przejechać do 200 km. Zaraz, zaraz, nie denerwujcie się, do 200 km, ale ja jeżdżę po bardziej płaskim terenie i bez wspomagania. Zrobiłem około 200 km, może troszkę powyżej i zostało mi jakieś dwie kreski na baterii. Kto zna ten Rometa, to będzie wiedział, jak to mniej więcej się tam ukształtowywuje. Na jakieś 60 jeszcze kilometrów. Wiadomo, że jest to rzecz względna, no bo pojadę w bardziej takie górskie dróżki czy coś, to bateria oczywiście jak najbardziej mi tutaj nie wystarczy, bo no ze względu właśnie na uszkodzoną łękotkę musiałem po prostu zainwestować w taki rower, a nie inny, właściwie się wymienić za mojego Cannondale'a, ale muszę powiedzieć, że absolutnie nie żałuję. Absolutnie nie żałuję, nie czuję takiego bólu, jak czułem przy podjazdach. Reguluję sobie po prostu to, no jest to mniej więcej na takim poziomie, gdzie warto sobie odpuścić czasem zwykły rower i w taką hybrydę wejść. No kolano odpoczywa, odpoczywa cały czas. Powiem Wam szczerze, że no jestem zachwycony tym rowerem. No Ramblerek naprawdę, choć może no tutaj niektórzy twierdzą, że jest to rower, jakby to powiedzieć, budżetówka. Niech sobie jest budżetówka. Ja nie potrzebuję markowego sprzętu, żeby płacić tylko za nazwę. Powiem Wam szczerze, że jak odkryłem właśnie ten rower Rambler, No to moje myślenie się troszkę zmieniło, bardzo się zmieniło, jeśli chodzi o tego typu rowery i właściwie nie tego typu rowery, co hybrydy i rowery. Po co płacić za markę, skoro Romet naprawdę, bo przyjrzałem się tej firmie dość mocno i powiem Wam szczerze, że no, ta firma mnie zaskakuje. Zaskakuje mnie, tak samo jak mnie zaskoczył Kross, z tym, że Romet mnie jeszcze bardziej zaskoczył ze względu na ceny. Ja wiem, tam są inne komponenty, kupę tańsze, ale czy nie warto zainwestować mniejsze pieniądze w coś, co w miarę jest dobre i dla takiego typowego, przeciętnego, można powiedzieć, rowerzystę jak ja, czy to mi nie wystarczy? Ja się nie ścigam i mówię tutaj do ludzi o podobnych właśnie predyspozycjach jak moje. Przecież my się nie ścigamy. My nie jeździmy zawodowo. To po co przepłacać? Po to, żeby się pokazać kolegom, że się ma Madonkę Treka, że się ma Scotta, że się ma no, Gianta. No moje myślenie kiedyś takie było, że może nie tyle co się pokazać, co po prostu im droższe, tym lepsze. No tu się okazuje, że nie tędy droga. Nie tędy droga. Romet mi to zupełnie wybił z głowy. Oczywiście Romet też ma swoje takie. Moja żona posiada też Romecika, już nie pamiętam jak się nazywa, ale taki, wiecie, taki miastowy, turystyczny rowerek, gdzie no wiele, wiele bym tam pozmieniał, ale naprawdę za takie pieniądze, co żona dała za niego, tam chyba bodajże 1800 zł, to nie można żądać zbyt wiele. Ale jak się miało coś lepszego i się przesiadło na takie, no to wiecie, to czuć to, odczułem to. To jest tak samo jak przesiadłem się z Cannondale'a na właśnie tą hybrydę Rometa, to muszę Wam powiedzieć, że no naprawdę to jest to. To jest to, co mi pozwoli wrócić do kondycji. I teraz pytanie, czy kupię normalny rower? No, powiem Wam szczerze, kupię na 100%. Kupię na 100%. Z tym, że nie wiem, czy tego się pozbędę. Nie wiem, czy tego się pozbędę w moim stylu jazdy, gdzie po prostu trzeba pamiętać, jak działać z baterią, ale także tu z przerzutkami. Jak działać, bo niestety obciążamy też silnik, obciążamy baterię, jeżeli pod górkę będziemy jeździć na takim twardym przełożeniu. Trzeba umieć po prostu przerzucać przełożenia, trzeba umieć pomóc rowerowi, tak samo pomóc silnikowi, pomóc baterii. Podjeżdżamy gdzieś pod 10-stopniowe, no to trzeba tam już wyżej iść z tymi zębatkami. W ten sposób naprawdę oszczędzacie baterię sobie i czas tego się wydłuża. Ja podjeżdżałem na tym pierwszym, jak gdyby, progu. Ja Wam może pokażę.
Ostatnio tutaj, tylko nie wiem, czy to będzie akurat będzie widoczne, bo to różnie tu jest. No nie widać. No nie widać, u mnie już tu praktycznie się wszystko kumuluje. O, nie, widać. Widzicie, ostatnio zrobiłem 100 km. Za każdym razem ten wynik kasuję. Zostały mi dwie bateryjki, ale jechałem jakieś 200 km, bo od samego początku podładowałem tą baterię do pełna, jak mam ten rower, i mniej więcej tyle przejeżdżam. Przejeżdżam sobie na ogół na takim, ja może Wam jeszcze tu pokażę, sorry, że biega ten telefon. Ja sobie na ogół robię na 0 i jadę sobie wtedy. Przy włączonym liczniku, żeby nie tracić kilometrów. Gdy jest po prostu jakieś podwyższenie, po prostu robię sobie na jedyneczkę. I to mi w zupełności wystarcza na takie 5-6% podjazdy. No u nas więcej nie ma tych podjazdów, takich mocniejszych. No jesteśmy na płaskim terenie, jak można to powiedzieć. I powiem Wam szczerze, że ten rower, Ramblerek, Romet, naprawdę mi się sprawdził. Ja mówię, ja po prostu zawsze, jeżeli chcę coś sobie kupić, czy coś, to czy zamienić się, czy cokolwiek, ja bardzo dużo czytam. Oglądam filmy, no jestem taki bardzo ciekawski. No po co wtapiać, skoro można po prostu wziąć, przeczytać o tym. I opinie były, no tak jak bym powiedział, pochlebne. Pochlebne, nie chciałem, nie wiedziałem, czy mi się to spodoba, nie wiedziałem, czy nie będę za 2-3 tygodnie wystawiał znowu, bo mi się nie sprawdzi. Podejrzewam, że te bardziej markowe rowery, nie mówię, że lepsze, ale markowe rowery, no kosztowałyby 2-3 razy tyle, co ten, albo i nawet jeszcze więcej. I czy by coś to u mnie zmieniło? Pewnie może tak, pewnie może bym, nie wiem, ego swoje połachtał, ale akurat tak się trafiło, że Paweł chciał właśnie go zamienić za gravela, ja miałem gravela, także pozdrawiam Cię serdecznie, Paweł. Naprawdę rower super, super się sprawdził. Nic w nim nie strzela silnik. Powiem Wam szczerze, że te opony robią więcej hałasu jak ten silnik. Silnik naprawdę jest bardzo cichy. Jest bardzo cichutki silnik. No praktycznie jeżeli przejeżdżała koło mnie grupka kolarzy, z jednym przez chwilkę tam zamieniłem słowa, bo no jechałem z tą moją opaską na kolanie i z ściągaczem takim i wiecie, jak to rozmowa rowerzysty z takimi, można powiedzieć, już zaawansowanymi, za chwilkę żeśmy pogadali.
To on nawet się nie skapł, że to jest elektryczny rower, powiem Wam szczerze. On po prostu jechał przy mnie i nie patrzył, nie patrzył, dopiero jak spojrzał na moją nogę, mówi, że a to co, kontuzja była czy coś, no to mówię, no tak, no i widzisz, że na elektryku jadę. A on tak zerknął, zerknął, zerknął za chwilę, a kurde, patrz, faktycznie, ja nawet nie zauważyłem. Naprawdę silniczek był cichutki, bardzo cichutki silniczek. Chciałem, powiem Wam szczerze, sprawdzić, ile on mniej więcej, tak ta bateria wytrzyma. 200 km przy moim stylu jazdy to spokojnie. Mówię, to się może zmieniać, warunki terenowe głównie, nie? Ale na przykład tutaj trasa Leszno-Rawicz. Możecie tą trasę sobie moją obejrzeć. Ona jest dostępna na Stravie. Grzegorz Osowski wystarczy wpisać. Albo na Facebooku Grzegorz Osowski Leszno. I tam też będziecie widzieć, ile zrobiłem mniej więcej kilometrów, śledzić. I powiem Wam szczerze, że no jestem bardzo zadowolony. Bardzo zadowolony. Romet naprawdę mnie tutaj zaskoczył mile. I żeby nie było, nie jest to sponsorowany żaden film. Nic nie dostałem od Rometu. Ale no, warto pochwalić, bo w tej cenie taki sprzęt to jest naprawdę, no moim zdaniem, rower, który powinniśmy go doceniać. No, jest dużo marek na rynku, ale te ceny, jak obserwowałem, bo no, musiałem trochę pooglądać, popatrzeć, jak te ceny mniej więcej się kształtują, no to tragedia. Tragedia takiego zjadacza chleba zwykłego jak ja, to raczej by nie było stać na taki rower, nawet jeśli byśmy go w ratach wzięli. No, tragedia. I tak sobie, wiecie, rozmyślałem. Obecnie jestem na urlopie, także mam dużo czasu. Właściwie dopiero zaczynam urlop. I tak sobie myślę, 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 po co człowiekowi te wszystkie markowe sprzęty, skoro taki rower jest dokładnie, można powiedzieć, odzwierciedlnikiem tego, co byśmy mieli za kilkanaście tysięcy, może w lepszej konfiguracji, może w lepszych tam, lepsze baterie, lepsze te. No, ludzie, no to już trzeba sobie samemu powiedzieć. Za młodego ja byłem, sobie tam trenowałem kolarstwo, głównie szosowe, głównie szosa, szosa, szosa. No, w wieku już dorosłym odkryłem właśnie pierwsze górale. Tu macie przykład jego. Ja go nie sprzedam, to już jest, można powiedzieć, zabytek. Niech sobie tutaj lata 90., niech sobie tutaj wisi. Jeszcze muszę go tutaj, żeby go doprowadzić do porządku, to chyba przerzutki naprawić tylnie, bo coś nie wchodzą. Przednie jako tako działają. Ale wracając właśnie do Romecika.
No naprawdę, muszę tę firmę pochwalić. Choć mówię, nigdy mi z nią nie było po drodze, zawsze to Romet, to nic ciekawego. Tak samo było zresztą z Krossem. Ja zawsze tak podchodziłem sceptycznie do polskich marek, choć powiem, że naprawdę te polskie marki coraz bardziej, i to nie tylko tam Romet, nie tylko tam Kross, ale inne też Unibike, no Rondo, no te rowery, nie wiem, czy Unibike jest polską, chyba nie, chyba coś tam pokręciłem, dajcie znać w komentarzu. Ale no te nie odbiegają od standardów. Powiem Wam, że tu w Romecie mi się podoba rama. Naprawdę rama mnie urzekła. Co do koloru, to też bardzo fajny, bardzo kolorek taki, można powiedzieć, pozytywny. Nie widać tak brudu na nim, jak tego. On jest w tej chwili mocno wyczyszczony, bo w niedzielę nim, nie w niedzielę, tylko przepraszam bardzo, w sobotę była tak piękna pogoda, że musiałem sobie wyjechać i zrobić sobie 80 chyba 8 km zrobiłem. Bym musiał sprawdzić na Stravie. Potem dokręciłem wczoraj sobie jeszcze do 100, ale że była taka pogoda, a nie inna, także podziękowałem naprawdę. I no wyszło mi jakieś tam 200, tylko że ja po prostu skasowałem i na liczniku jest tam 100. Zawsze kasuję, a wczoraj po prostu chciałem sobie dokręcić do 100, bo chciałem zobaczyć, no chciałem zobaczyć, jak tam bateria zejdzie, czy nie zejdzie. No chciałbym trochę dłużej pojeździć, ale niestety uciekłem, bo sprzęt wytrzymuje deszcz, ale ja raczej mnie to denerwuje trochę, a no nie chciałem, mówię, jeździć w takiej pogodzie. No dzisiaj zresztą możecie spojrzeć, wam pokażę, jak wygląda pogoda. No, pogoda nie zachwyca. No niestety nie zachwyca pogoda. Od jutra ponoć tutaj ma być zmiana wielka. No ale to zobaczymy, co będzie. I póki co, naprawdę weźcie sobie, przemyślcie, jeżeli będziecie kupować jakikolwiek rower, czy warto w ogóle wydawać tyle pieniędzy za samą naklejkę. Ja cały czas biję się z myślami, czy Cannondale'a, czy może Krossa, a może akurat Rometa. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Giant mnie urzekł, ale chciałbym po prostu sprawdzić właśnie Rometa. Jak Romet full taki, czy w ogóle jest, bo szczerze mówiąc to jeszcze nie sprawdzałem, jak rower full się tam mniej więcej zachowuje, jak jeździ, bo chciałbym mieć fulla. Chciałbym mieć fulla takiego i gravelka może też, ale to w zależności od, wiecie, finansów. Wszystko zależy od finansów i naprawdę można sobie rozbudować własną stajnię za, no naprawdę, no nawet nie, może pół bym nawet jeszcze też przegiął, bo jeżeli rowery potrafią kosztować około 30-40 tysięcy i to nie jest ta najwyższa półka, To wierzcie mi, za połowę tej kwoty możecie sobie kupić dwa rowery, albo Krossa, albo tu Rometa. Ogólnie no, w tej chwili jestem jak gdyby zafascynowany Rometem. Ale ja się cieszę z każdego roweru, także wiecie, no mnie trzeba brać tak troszkę z przymrużeniem oka, bo dziś jest ten, jutro będzie inny, ale nigdy nie powiem złego słowa na Gianta, nigdy nie powiem złego słowa na Krossa i też nigdy nie powiem na Cannondale'a. No te rowery były u mnie dość krótko, można powiedzieć, ale naprawdę potrafiłem je sprawdzić i te rowery no, jak najbardziej zawsze zostaną w moim sercu i do tych rowerów bym mógł w każdej chwili wrócić. W każdej chwili mógłbym wrócić. Romet na pewno też zajmie tam moją pozycję, gdzieś tam w moim sercu zawsze będzie ten rowerek, który naprawdę pomaga mi dojść do siebie, pomaga mi robić długie dystanse. Z tym, że mówię, ja staram się jeździć po płaskim, nie przeginać w górkach, no ale zdarzają się górki, jak wracałem z Rawicza, mieszkam w Lesznie oczywiście, i jechałem właśnie do rodziny do Rawicza, potem robiłem sobie nawrót i jechałem z powrotem tutaj przez Kąkolewo, Osieczna. Osieczna to jest takie dość długi podjazd, bo można powiedzieć taki 2-2,5 kilometrowy i to jest tam z 5-6 stopni bodajże i ten rowerek naprawdę mi się sprawdził na jedyneczce. W niektórych momentach przerzucałem sobie na tą dwójeczkę, żeby nie było, ale chciałem po prostu sprawdzić. Wczoraj znowuż tą traskę sobie zrobiłem, to tam jakieś było chyba 8 czy 10 kilometrów. <coughs> Przepraszam, nie pamiętam, chciałem dokręcić do stówy, znowu zjechałem sobie, znowu podjechałem pod tą górkę. No i jak widzieliście, przy 200 kilometrach, bo tam piszę 100, ale ja Wam tłumaczę, że po prostu zrobione już jest na nim 200, ponad 200 kilometrów. Ja skasowałem tamten wynik i jechałem na tym, ale baterii nie ładowałem, dlatego, bo chciałem po prostu sprawdzić, jak daleko nim pojadę. <coughs> Przepraszam bardzo. I jak widzicie, no, można tym rowerem jeździć. Można jeździć bez wspomagania, wierzcie mi, on tak gładko idzie bez wspomagania, że naprawdę ja byłem zdziwiony. Zdziwiony, że rower, który waży ponad 22 kg, nie zrobił na mnie wrażenia. Nie wiem, może to jest przez to, że ja akurat jeździłem przez całe życie na zwykłych rowerach, na... <coughs> Oj, sorry. Na zwykłych rowerach, na takich, można powiedzieć, no, normalnych, nie na takich hybrydach. No i może przez to, że człowiek ma tą jednak nogę, Starą, bo starą, ale ma. Więc jakoś mi to nie przeszkadzało, naprawdę. Nawet pod wiatr próbowałem sobie wyłączać wspomaganie i śmiało przy takim wietrze tam do 20 km na godzinę ten rowerek naprawdę szedł. Na płaskim potrafiłem z niego wyciągnąć, no znacznie więcej bym wyciągnął, ale no nie chciałem mordować właśnie tej 33 km na godzinę, także myślę, że bardzo dobry wynik. Jakbym miał zdrowsze kolano, o przepraszam, <coughs> oj, chyba kaszelek. No, jakbym był, może te kolano miał zdrowsze, to podejrzewam, żebym wykręcił na płaskim jeszcze znacznie więcej. Zresztą ja zawsze byłem przekonany, że silnik, który się znajduje centralnie tu w Romecie, że on w jakiś sposób przeszkadza, że to gładko nie idzie, że to jakoś tak ciężko idzie. A powiem wam szczerze, że naprawdę to, jak widzicie, idzie naprawdę bardzo fajnie. To leciutko idzie. I naprawdę ten rowerek no jest moim zdaniem jedna z lepszych konstrukcji. A przy tym za takie pieniądze to wierzcie mi, że nic lepszego chyba nie znajdziecie. Nic lepszego nie znajdziecie. Jeżeli chcecie, to naprawdę bardzo polecam ten rowerek, bo moim zdaniem naprawdę można sobie na nim formę też zrobić. Czy można się na takim rowerze zmęczyć? Bo zawsze pada pytanie, czy można się zmęczyć. Nie. Jak wam ktoś będzie wciskał kity, że można się na nim zmęczyć, absolutnie nie można się na nim zmęczyć. Nie ma takiej opcji, powiem wam szczerze. Właściwie jest jedna opcja i tu zaraz, jeżeli ktoś wyłączy wspomaganie, a chce nabrać formy, to bardzo proszę wyłączyć wspomaganie, jeździć sobie wtedy na samych przełożeniach i zobaczycie, jaką formę nabierzecie i zobaczycie, jak się zmęczycie, żeby utargać 22 kilo ponad zresztą. Wtedy tak, wtedy się naprawdę zmęczycie. Ja no przyjechałem zmęczony, nie powiem, że nie, po prawie 90 kilometrach no przyjechałem zmęczony troszkę, ale co najlepsze, no noga mnie nie bolała. I to było dla mnie bardzo dobre. Nóżka mnie nie bolała, kolanko w normie, nie odczuwam już praktycznie w ogóle, ale mówię, nie chcę ryzykować. Zresztą rozmawiałem z kolegą, który jest fizjoterapeutą, sam mi powiedział, że no taki rower to jest jednak wydatek. Mówi, jak specjalnie kupiłeś, no to trzeba było iść na siłownię i sobie to delikatnie rozchodzić, delikatnie rower sobie wziąć gdzieś tam, no na siłce zrobić, ale mówi, jak no było cię stać na taki rower, no oczywiście tam nie, już go nie wprowadzałem w te wszystkie mankamenty, to jak najbardziej poleca właśnie taki rower żeby po prostu rozruszać się, żeby się rozruszać. Ale idzie się na nie zmęczyć. Mówię, bez wspomagania to no i to jest normalny rower, a przy tym jeszcze bardziej dojechany, no bo jeżeli chcecie wyrobić sobie łydkę, jak tak zwaną mówię, łydę, no to polecam górki <laughs> takie pięciostopniowe i wjeżdżać sobie bez wspomagania. To naprawdę jak wejdziecie na taki lżejszy rower szosowy, wierzcie mi, to będzie czuć, że to jest to. Czy sprawiało mi jakąś tutaj może, nie wiem, trudności z tym rowerem? Nie. Absolutnie nie. Gładko szedł, naprawdę. A jak jechałem już w stronę domu z Rawicza, to miałem z wiatrem. No to tam w ogóle wspomagania nie włączałem. Włączałem dopiero tu pod Lesznem Osieczna. Zacząłem włączać sobie tak wspomaganie, a potem już zacząłem na maksa je włączać, żeby po prostu spróbować, ile on tam wyciągnie, nie? Także mówię, przy mojej jeździe i uwaga, przy właśnie dobrej zmianie biegów trzeba pomagać zawsze silnikowi baterii. Jeżeli podjeżdżamy pod górkę, idźmy na miękciejsze. Nigdy nie róbmy tak, że trzeba szybko podjechać, trzeba na najtwardszą przełożenie zrobić i żeby jak najszybciej podjechać. Nie, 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 zniszczycie sobie baterię. Naprawdę ja to czułem. Silniczek był bardzo cichutki, nikt w ogóle praktycznie, no bardziej mnie było bardziej słychać te opony. Ale powiem Wam szczerze, że jeżeli zrobiłem na twarde przełożenie, bo chciałem naprawdę wycisnąć, zobaczyć jak to idzie, to powiem Wam szczerze, że no było znacznie go słychać, czyli już miał ten silnik trochę ciężej. Także raczej nie polecam. Jeśli wydacie jakieś tam pieniądze, to raczej oszczędzajcie. Oszczędzajcie sprzęt, bo naprawdę to, co dzisiaj rowery nam oferują, to jest koszmar. To jest koszmar, naprawdę koszmar. Dobra, to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. No, rower dla mnie jak najbardziej na plus. Czy ma minusy? Pewnie ma, pewnie ma, pewnie ma zbyt ciężki amortyzator, aby ktoś powiedział, bo to jest zwykły na sprężynach, czyli ciężki amortyzator. Kierownica też pewnie ciężka. Siodełko. No, Pawcio, tu cię muszę zdziwić. Tobie to siodełko, mój drogi kolego, nie przypasowało, a mi jak najbardziej. Zero bólu, zero, zero jakichkolwiek otarć. Także póki co to siodełko jest. Co jeszcze chciałbym pochwalić? Koła. Koła naprawdę są dość mocne, ale to chyba w każdym takiej hybrydzie czy w elektryku. Dlaczego mówię hybryda? No bo dla mnie to nie jest zwykły rower, który wspomaga i zawsze to będzie hybryda.
A elektryk, no dla mnie to już jest elektryczny pojazd, gdzie jest manetka, gdzie można jeździć bez pedałowania. Tu w tym rowerze niestety trzeba cały czas pedałować. Wspomaga, ale niekoniecznie musi Was wspomagać. Możecie sobie odłączyć całkowicie, wyzerować wspomaganie, wówczas jedziecie jak normalnym rowerem. Uczę się, jeszcze się bardzo uczę, bo po prostu takiej hybrydy nigdy w życiu nie miałem. Ale mówię, co do Rometu, to no pełen szacun. Pełen szacun, bo naprawdę mnie zaskoczył, bardzo mnie mile zaskoczył taką konfiguracją, bo tył tutaj jest Deore, dziesiątka, jak gdyby. I powiem Wam szczerze, że chodzą gładziutko te przełożenia. Nie miałem problemów żadnych, jeśli chodzi o to, żeby ona gdzieś coś tam mi zgrzytło. No ja używam dość dobrych smarów, a to już w następnym filmie, bo ten film już prawie no, 25 minut. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Jak najbardziej polecam ten rowerek. Trzymajcie się, cześć.